Cześć wszystkim, witajcie w moim nowym materiale. W dzisiejszym, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak z etapu malowania, szpachlowania, gładzenia ścian przeszedłem już do malowania drzwi. Jak przebiegał, jak przebiegał proces montowania wykładziny i co i jakie przygody napotkałem po drodze właśnie podczas drugiego etapu mojego remontu. Dzisiaj nagrywam już z, z prawie skończonego pokoju. Jeszcze kilka, jeszcze kilka rzeczy zostało do zrobienia, natomiast to pokażę Wam w trzeciej części materiału, w trzecim filmie. A tymczasem zachęcam do oglądania, bo naprawdę działo się w międzyczasie. No to co, zaczęliśmy od zdjęcia drzwi. Trzeba było posprzątać po malowaniu, wynieść wszystkie rzeczy, wszystkie śmieci, które się natworzyły po, po, po tym pierwszym etapie remontu. Oczywiście trzeba było po zdjęciu drzwi zabezpieczyć futrynę, zabezpieczyć futrynę tak, żeby kurz nie mógł dostać się na zewnątrz i żeby można było jedną część futryny zostawić w kolorze białym, a druga część drzwi, żeby, żeby została po staremu. Kolejny etap to było już pomalowanie drzwi. Musiałem zdemontowane drzwi zawieźć do Karola i Karolinki. Tam korzystając z ich garażu, tam, tam zacząłem oczywiście od ucięcia dolnej części drzwi. Nie obyło się przez, bez przygód, bo dolna część drzwi była już dotychczas nacinana. Nie wiedziałem, ile tam zapasu zostało, no i po ucięciu tego centymetra półtorej, które, które potrzebne było, żeby dodać grubość wykładziny do podłogi. No niestety okazało się, że drzwi w środku są puste. No i trzeba było, trzeba było wypełnić tą przestrzeń pianką montażową kilkukrotnie. No i tak, po, po szybkiej wycieczce do Ikei kupiłem piankę montażową, pomalowałem pierwszą warstwę drzwi. Po zaschnięciu pianki montażowej trzeba było uzupełnić luki, które powstały po wycięciu spuchniętej pianki, położyć kolejne warstwy farby tak, żeby można było drzwi zamontować już w pokoju. Pierwszy etap malowania drzwi miał miejsce na zewnątrz, kiedy jeszcze była fajna pogoda. Potem przeszedłem już do garażu, gdzie ciąłem właśnie wystającą piankę montażową z dolnej części drzwi. No i co? Wracamy do mieszkania. Wracamy do mieszkania, gdzie trzeba było umyć podłogi przed położeniem wykładziny. Na futrynie już pomalowanej na biało zamontowaliśmy, zamontowałem białe uszczelki. Trzeba było umyć podłogi przed rozwinięciem wykładziny, ale to potem Wam opowiem, jak to wszystko po kolei wyglądało.
Najpierw trzeba było zamontować, e, zamontować już po malowaniu drzwi e, nowe białe uszczelki w futrynie. No i ciężka praca, palce do tej pory mam po... <laughs> zmęczone tym wszystkim i schodzi, schodzi mi z nich skóra. Następnie mm, Aleksy przyszedł pomóc mi troszkę z wykładziną, bo zastanawiałem się, jak zrobić, żeby ta trzymetrowa, e, tak naprawdę trzy i pół metrowa wykładzina, pokój idealnie ma trzy i pół metra, jak zrobić tak, żeby idealnie wpasowywała się w wejście do pokoju i, i żeby ten efekt był jak najlepszy. Ale udało się. Plan był taki, żeby przykleić całą powierzchnię wykładziny taśmą dwustronną, potem krawędzie, krawędzie przy ścianach przymocować jak najmocniej listwami. Po drodze też miałem przygody z oświetleniem, żeby, żeby zamontować tutaj ten przełącznik, który widzicie o tutaj. Eee, okazało się, że e, przełącznik, który kupiłem, po prostu był zbyt gruby. Ten przełącznik był zbyt głęboki, zbyt gruby i e, głębokość ściany e, po prostu nie była na tyle wystarczająca i puszka, no puszki tak naprawdę nie było. Musiałem uciąć kawałek tej, tego łącznika po prostu od strony pleców, żeby spróbować go tam wepchnąć. No niestety się to nie udało, a przy okazji pogorszyłem sprawę, bo przerwały mi się przewody zasilające w ścianach i liczyłem tylko, że nie stało to się gdzieś bardzo wysoko. Te, te przewody jednak okazało się, że pękły nad, dosłownie nad te, tym otworem montażowym do łącznika. Dorobiłem po prostu dwiema kostkami kolejną część przewodów. No i już do nowego łącznika podpiąłem kable, no i na szczęście wszystko się udało. Pokażę wam, jak to działa nawet. Tadam! Działa. Więc już jesteśmy tak na dobrą sprawę na samej końcówce. Na pewno w kolejnym odcinku też zmieni się, e, zmieni się sufit. Zmieni się sufit, bo zamówiłem materiały akustyczne, takie z gąbki, które troszkę zakryją niedoskonałości, które, które tutaj na łączeniach tego i szarej, i tej szarej i białej części ścian po prostu występują. No, z ścian z sufitem, to jest na łączeniu ścian z sufitem. No i tak to wyglądało. Na końcu oczywiście całą powierzchnię wykładziny przykleiliśmy, przykleili, przykleiłem taśmą dwustronną. A na sam koniec zostało docinanie i e, montowanie listew.
W następnym odcinku na pewno pokażę Wam, co z takich dodatkowych rzeczy przyszło do pokoju. Na pewno dowiecie się, jak po kolei dalej przychodziło mi biurko, jak montowałem jakieś inne akcesoria, ściankę perforowaną, którą dostałem właśnie od Karola i Karolinki, jakie, jaki sprzęt, może też Wam pokażę, z którego też właśnie dzisiaj nagrywam, bo zaczynamy nową jakość nagrywek. I, i chciałbym Wam pokazać, w jakim sprzęcie to wszystko jest. No te, te ledy, które są za mną, no one jest tylko jedna część pokoju, na pewno pokażę Wam drugą. E, zasłonki, no to tutaj już widzicie, że jest to coś nowego. E, nie nagrywałem chyba, nie nagrywałem tego, jak e, montowałem te listwy, ale z efektu jestem jak najbardziej zadowolony. No i co, oglądajcie dalej. Trzecia część, ostatnia część już niedługo. Obserwujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli chcecie więcej takiego formatu, to na pewno coś dla Was przygotuję. No i plan jest taki, żeby coraz lepszej jakości filmy dla Was dostarczać. Mam nadzieję, że zbudujemy tutaj jakąś ciekawą, fajną społeczność. Cześć!